Od kilku miesięcy badamy rosyjskie wpływy w naszym kraju i to, co ustalił specjalny zespół śledczy, po prostu oburza. To, czego dopuścili się dowódcy polskiego kontrwywiadu, zakrawa o zdradę. Jak bardzo nasze elity naraziły interesy polskiego państwa, dlaczego właśnie wracają na stanowiska i co możemy w tej sytuacji zrobić. Pieniądze z naszego długo wyczekiwanego K P O trafią do Siemensa, mimo że to Polska będzie musiała spłacić całą tą gigantyczną sumę. Dlaczego ratujemy obcy koncern, pogrążając tym samym nasz własny Orlen, który z wielkiego czempiona polskiego przemysłu może stać się potrzebującym pomocy gospodarczym kaleką? Będzie też sonda, która sprawdza poziom wiedzy dzisiejszej młodzieży z tego, co dzieje się na świecie.
Co ci chodzi po głowie, jak słyszysz Gandhi?
Rasa psa? Ciężko stwierdzić. <laughs>
Mam kolegę, co ma taką ksywę ma.
Skąd ją wzięliście?
A to nie był jakiś krokodyl?
Ostatnio miała miejsce konferencja prasowa specjalnego zespołu badającego szalenie ważną dla nas kwestię. Była to konferencja podsumowująca raport dotyczący penetracji polskiego państwa przez rosyjskie służby specjalne w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwudziestego drugiego, a jej ustalenia były po prostu szokujące. Konferencja trwała godzinę i obejrzałem ją całą, żebyście wy nie musieli. Mogliśmy się z niej między innymi dowiedzieć, że po pierwsze, niedługo po katastrofie smoleńskiej w dwa tysiące dziesiątym roku rosyjska Federalna Służba Bezpieczeństwa, czyli F S B, następczyni rosyjskiego K G B, została uznana za służbę partnerską polskiego kontrwywiadu wojskowego. Jak można godzić się na współpracę z F S B, kiedy cele rosyjskich służb specjalnych są dokładnie przeciwne celom Wojska Polskiego i NATO? Czy wyobrażacie sobie, żeby po katastrofie Air Force One w Rosji, w trakcie której ginie amerykański prezydent, C I A za chwilę umawiało się na obiadki z rosyjskim wywiadem? Przecież to by uchodziło za zdradę stanu.
F S B jest służbą specjalną, która jest służbą wyjątkowo agresywną, wyjątkowo ofensywną, wyjątkowo niebezpieczną, nie tylko w Rosji.
Na takie działania u nas przyzwolenie dało ówczesne kierownictwo polityczne, czyli premier Tusk, minister Siemoniak, minister Klich, minister Cichocki i minister Sienkiewicz.
Służba kontrwywiadu wojskowego, będąc instytucją, której jednym z podstawowych zadań jest ochrona sił zbrojnych Rzeczypospolitej przed zagrożeniami ze strony obcych służb specjalnych, uległa wpływom Federacji Rosyjskiej. Oczywiście możemy mówić o bardzo wąskiej grupie funkcjonariuszy, całe szczęście, no ale jednak mówimy o szefostwie tej instytucji.
Po drugie, ustalono, że dwóch szefów kontrwywiadu z tamtych lat, generał Pytel i generał Nosek, prowadziło działalność dezinformacyjną w polskich mediach na korzyść Federacji Rosyjskiej. Po trzecie, między kwietniem dwa tysiące dziesiątego a grudniem dwa tysiące jedenastego, czyli przez półtora roku, współpraca między naszym S K W, czyli Służbą Kontrwywiadu Wojskowego, a F S B była prowadzona bez formalnej zgody premiera Polski i potwierdzonej w dokumentach wiedzy ministra obrony narodowej, a jest to absolutnie konieczne. Czyli jeszcze raz, Nasz kontrwywiad robił sobie co chciał i bez zgody polskich władz układał się z wrogim nam państwem. A przecież to przed wpływem właśnie tego państwa powinien przede wszystkim nas chronić. To tak jakby firma ochroniarska, która bierze pieniądze za ochronę twojego domu, ba, ślubuje nawet ochraniać twój dom, układała się ze złodziejami, którzy napadali na twój dom już wielokrotnie. Wreszcie ustalenie numer cztery. Od dwa tysiące trzynastego roku nasz kontrwywiad, przekazując informacje Rosjanom, działał na szkodę Polski, stawiając nas w kolizji z zobowiązaniami Rzeczpospolitej wobec NATO. Szalenie istotna rzecz, a mało znana opinii publicznej. Jeden z zapisów porozumienia podpisanego z F S B stawiał nas w takiej sytuacji, że będziemy informowali Rosjan o znanych nam działaniach NATO podejmowanych przeciwko Rosji. To bardzo podkopywało nasze relacje z Amerykanami, którzy i wtedy byli, i teraz są gwarantem naszego bezpieczeństwa. Zobaczcie, jakie kuriozum. I z jednej strony prosimy Waszyngton o ochronę przed Moskwą, a z drugiej przekazujemy tajne informacje NATO Rosjanom. Gdzie tu jest konsekwencja? Gdzie zdrowy rozsądek? Przecież za to powinien być Trybunał Stanu albo wieloletnie więzienie dla tamtego szefostwa S K W. Dziś ludzie, którzy do tego dopuścili, znowu są u władzy i dlatego tym czujniej musimy patrzeć im na ręce. Przypominam tu słowa ministra Sienkiewicza, którego słynna rozmowa wyciekła kiedyś do mediów i który znowu ma być ministrem.
Państwo polskie istnieje teoretycznie, praktycznie nie istnieje.
Przypominam też kilka wypowiedzi naszego prawdopodobnie nowego ministra obrony.
Ja mówiłem wielokrotnie publicznie, że optymalnym wariantem jest stupięćdziesięciotysięczna armia zawodowa. Nie ma potencjału demograficznego na trzystutysięczną armię. Skąd wziąć ludzi do trzystutysięcznej armii?
Link do całego stustronicowego raportu załączam w opisie tego filmu, jeśli ktoś będzie miał ochotę się z nim zapoznać. Co najbardziej smutne, obecny Sejm próbuje odwołać wszystkich członków komisji badających wpływy rosyjskie w Polsce, ewidentnie próbując zatrzymać śledztwo, które ujawnia niewygodne dla niektórych polityków fakty. Trzeba okazać panom z komisji wsparcie, bo ewidentnie chcą działać dalej, a to, co ustalili, to jest naprawdę dopiero wierzchołek góry lodowej.
Rekomendujemy też w szczególności jak najpilniejszy przegląd polskiej polityki energetycznej, przegląd wpływów rosyjskich na trzeci sektor, na media, rola podmiotów gospodarczych z udziałem kapitału rosyjskiego na polskim rynku i zbadanie wpływu Federacji Rosyjskiej na politykę zagraniczną.
Ci, co szli na współpracę z Rosjanami, na pewno teraz boją się o swoją przyszłość i za wszelką cenę będą próbowali zatrzymać pracę komisji. Kolejny temat jest nie mniej wstrząsający. Polska za swoje pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy ratuje niemieckiego Siemensa. W tym samym czasie nasz Orlen notuje największy spadek wartości w historii, aż sześć miliardów złotych, co jest rekordowym tąpnięciem notowań akcji spółki polskiego paliwowego giganta, co łączy obie sprawy. Nowa polityka energetyczna polskiego rządu. Trafnie podsumował to na swoim profilu użytkownik sportowo-politycznie.
Rząd podejmuje decyzję, że zastąpi dotychczasowo funkcjonującą tarczę solidarnościową, która utrzymywała ceny prądu w ryzach, nowym mechanizmem obniżającym ceny prądu. Owym nowym mechanizmem ma być obarczenie tymi kosztami Orlenu. Kiedy tylko na jaw wyszła informacja, że teraz to Orlen będzie musiał dorzucić piętnaście miliardów złotych do rachunków Polaków za prąd, akcje naszego energetycznego czempiona w jeden dzień potaniały o sześć miliardów złotych. Byłem pierwszy do tego, żeby wytykać Orlenowi nieuczciwe w mojej ocenie praktyki zawyżania cen paliw, co rok temu udowadniałem w odcinku o dobitnym tytule Jak dymają nas na cenach paliwa. Wszyscy pamiętamy, ile musieliśmy płacić za litr benzyny czy diesla, mimo że ceny baryłki na światowych rynkach były niskie. Ale jestem też pierwszy do tego, żeby bronić Orlenu wtedy, kiedy trzeba. Wydaje mi się, że niesprawiedliwością jest, kiedy nasze najcenniejsze spółki Skarbu Państwa dostają po uszach przez durne decyzje polityczne i kiedy w tym samym czasie za sprawą tych samych polityków ratowane są spółki niemieckie, takie właśnie jak Siemens. Przyjrzyjmy się kolejności wydarzeń i zadajmy sobie pytanie, czy wierzymy w takie przypadki. Najpierw Europę obiegła informacja, że Siemens jest bliski bankructwa, bo są stratni na produkcji turbin wiatrowych. Brakuje im dokładnie cztery i pół miliarda euro. Następnie Unia z niemiecką przewodniczącą odblokowuje Polsce prawie pięć miliardów euro. Nie zgadniecie na co? Na projekty wiatrakowe. Wreszcie po trzecie, przeszkodę dla ratowania Siemensa za nasze pieniądze stanowi polskie prawo, które chroni ludzi przed wywłaszczeniem pod inwestycje wiatrakowe, ale po wyborach nowa ekipa zmienia te prawo i teraz można łatwiej stawiać wiatraki. Niezwykłość tego ciągu zdarzeń jest tym większa, kiedy dowiadujemy się, że Hołownia, który forsuje te zmiany przepisów, ma doradcę i to całkiem bliskiego, a żona tego doradcy pracuje właśnie w firmie wiatrakowej. Zróbmy sobie tu na chwilę stop klatkę. Godzimy się na K P O, które otrzymujemy za ściągane z nas w przyszłości olbrzymie podatki, aby później pieniądze z tego K P O szły na ratowanie niewydolnej niemieckiej spółki? Nasi dziadowie przewracają się w grobach, bo przypominam, że ten sam Siemens, którego my teraz ratujemy, kiedyś żerował na przymusowej pracy więźniów obozów koncentracyjnych oraz grabił maszyny przemysłowe, między innymi z okupowanej Polski. Na portalu forsal kropka p l czytamy: przemysłowy gigant produkował urządzenia na potrzeby niemieckiej armii. Pracował między innymi nad rakietami V jeden i V dwa, które spadały na Londyn. Firma wykorzystywała też pracę przymusową więźniów obozów koncentracyjnych. Fabryki Siemensa umieszczano w tym celu obok obozów. Siemens również projektował piece krematoryjne i wyposażał w nie obozy koncentracyjne. Niemiecka firma brała także udział w grabieży maszyn i urządzeń przemysłowych w okupowanych przez nazistów krajach, między innymi w Polsce. Super! Taką firmę to warto ratować. Miesiąc nie minął od wyborów, a tu się dzieją takie cyrki. Czy oni myślą, że my nie mamy oczu? Niestety wychodzi na to, że w wielu przypadkach nie mamy i że wielu z nas w ogóle nie interesuje się tym, co się dookoła dzieje.
A to jest skrzętnie wykorzystywane przez naszych rywali. Ostatnio postanowiłem przeprowadzić sondę uliczną z kolegami z kanału Matura to Bzdura, którzy są ekspertami od tego typu przepytywania. A oto są jej rezultaty.
Co ci chodzi po głowie, jak słyszysz Gandhi?
Rasa psa? Ciężko stwierdzić.
Mam kolegę, co taką ksywę ma. To nie był jakiś krokodyl?
Postać fikcyjna czy prawdziwa?
Dałbym również fikcyjna.
Skąd go możemy znać? Gdzie mógł występować Gandhi?
W jakiejś lekturze. Nie jestem pewien, bo nie znam akurat yy, tego bohatera, powiedzmy, że bohatera.
Kim Jong-un, co to znaczy?
No jest to imię przywódcy Korei Północnej.
Tak jest.
To jest prezydent Korei Południowej?
Czego? Mm-mm.
To jest y, wódz z y,
Czyj?
Mongołów?
Nie, to Dżingis Khan.
Dżingis Khan.
A co to jest O N Z?
O N Z, Organizacja Narodów Zjednoczonych.
Organizacja Narodów Zjednoczonych.
Odnośnie zdrowia w Polsce na pewno. Zapewnia wypłaty składek zdrowotnych, tak? Dobrze Opieka zdrowotna.
A umiałbyś rozwinąć skrót?
Okręgowy Fundusz.
Czego?
Powiedziałbym zdrowia, ale to, to nie jest zdrowie.
Czy wiesz, czym jest OPEC? To jest trudne pytanie.
OPEC, OPEC to jest e, organizacja łącząca państwa Europy oraz Stanów, aby wspólnie działać i łączyć siły gospodarek.
No coś pełni taką funkcję w, no w miastach to jest i tak dalej, tak?
W których miastach? Że, że w każdym mieście jest OPEC?
No przynajmniej u mnie było.
OPEC to jest ta organizacja y, od ropy naftowej. Ona gromadzi czy tam zbiera kraje, które głównie Bliski Wschód, Ameryka i inne, które sprzedają i ropę naftową, no i przetwórstwo i cała branża i wszystko.
tak. Projekt Manhattan zakończył się stworzeniem czego?
Manhattanu w Nowym Jorku? Nie, na pewno Nie.
nie, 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 czymś innym.
Bomby atomowej.
Bomby atomowej.
A, no tak, bomba atomowa.
Katarzyna Wielka była przywódcą jakiego państwa?
Polskiej chyba nie.
Yy, Czech?
Nie.
Słowacji, coś takiego?
Mm-mm.
Austria?
Rosji, chociaż wtedy to było jakieś cesarstwo rosyjskie, czy jak to się tam nazywa?
ta, Tak, tak. Imperium Rosyjskie. Co to Yangtze?
Coś na pewno z Chinami związanymi, związane. Jest to, nie wiem, imię jakieś, ciężko mi stwierdzić.
I kogo imię? Może trafisz.
Przywódcy jakiegoś, może coś z polityką związane?
Starego czy teraz obecnie urzędującego?
Starego.
Sądzisz, że dawno temu rządził?
Z dziesięć lat temu, no nie mam pojęcia szczerze.
czyli, Okej, czyli przed aktualnym, tak?
Przed aktualnym.
Dobra.
Pewnie gdzieś Azja.
Coś, co w pewnej kwestii jest największe w Azji.
Jakiś region największy?
Gdyby nie Yangtze, nie powstałaby cywilizacja chińska. Czemu? Gdzie cywilizacje powstawały? Czego potrzebowały, aby powstać?
Woda.
Tak, czyli pierwsze cywilizacje powstawały przy morzach, czy raczej przy czymś, przy innym rodzaju wody?
W rzekach raczej.
Yangtze? Oj, jakiś ich ten, król.
Mm?
Nie.
To jest wciąż geograficzne pytanie, jak mówiłem.
Jakieś tam składy to są.
Składy?
No, kraje z tego słyną, o, że mają swoje jakby.
Dziękuję za uwagę, na dziś to wszystko, chociaż nie do końca. Chciałem Was zaprosić jeszcze na nowy kanał chłopaków z Matura to Bzdura i mój gościnny w nim udział będzie między innymi o drukowaniu pieniędzy. No właśnie, do czego może nas to doprowadzić? Dużo fajnych ciekawostek. Zapraszam, kliknijcie w link.